Młoda śliwka, która została dość mocno przycięta i zobaczcie, jaki jest tego efekt. Zostały główne odnogi, które pozwalają światłu, a dokładniej słońcu, praktycznie wszędzie docierać do tego drzewa. Puszcza ono nowe krótkopędy. Te wszystkie dziki zostały usunięte i dzięki temu zobaczcie, że te wszystkie zawiązki owoców, które się pojawiają, dostają praktycznie cały dzień słońce. A to wróży tylko temu, że będzie dobrej jakości owoc, który będzie słodki i soczysty. Pamiętajcie również, aby oglądać, czy nie ma mszycy, bo trzeba zastosować wtedy oprysk na przykład z mospilanu, który zabezpieczy Wam roślinę. Pamiętajcie tylko o karencji, która wynosi odpowiedni okres czasu do spożycia później owoców. Także pilnujcie swoich roślin, dbajcie. Do zobaczenia.